Cześć, chcieliśmy Wam zaprezentować nasz najnowszy driver oparty na Atmedze 8. Mamy tutaj do dyspozycji dwie diody XML-a w własnoręcznie wykonanych obudowach. Jedna oczywiście lampa służy jako światła krótkie, druga jako długie. Mamy światła tylne, lewe oraz prawe. Mamy tutaj cały panel dowodzenia, a nad nim jest 7 przycisków i mamy do dyspozycji oczywiście kierunek lewy, kierunek prawy. Oczywiście przednie krótkie są na PWM-ie, to mamy pierwszy tryb, jaśniejszy, następny, no i to już jest max. I tak samo schodzimy w dół. Możemy go włączyć od razu na max, przytrzymując przycisk, tak samo przytrzymując wyłączamy. Podobnie z tylnymi, z tym, że nie przechodzimy poprzez tryby, tylko od razu jest max i wyłączamy. Możemy też kliknąć raz na panelu i wtedy będzie krótkie mrugnięcie, w sumie to dwa. Mamy też tylne. Pierwszy tryb, drugi, trzeci oraz czwarty. Oczywiście na panelu jest to samo. Mamy także stop, który będzie usytuowany w klamkach, żeby, prawda, móc go włączać wtedy, kiedy jest potrzeba, czyli hamowanie. Kiedy go włączymy, zapalają się w środku 36 diodek w sumie, prawda? No i tak wygląda stop bez jakichkolwiek świateł. Oczywiście można stosować kombinacje, można mieć też awaryjne, można znowu stop wtedy włączyć. Wszystko dzieje się razem. A teraz bez oświetlenia. Kierunek lewy, prawy, krótki pierwszy tryb, drugi, trzeci, przedostatni i maksimum. No jeżeli do tego dołożymy długie, no to robi się nam naprawdę jasno. Przynajmniej w tym pokoju. Dalej mamy tylne, pierwszy tryb, drugi, trzeci, no i czwarty. No i w tym stop. Widać wyraźnie, że jest troszeczkę jaśniejszy i właśnie tak ma być. Teraz stop bez pomocy. Mamy brzęczyk, którego jeszcze nie ma, ale będzie brzęczyk. No to jest mrugnięcie. Jak widać, jeszcze czerwone światła też z tyłu mrugają. Możemy te też dołączyć. Stop. I awaryjne. Jak widać, widać. <laughs> Dzięki za uwagę i pozdrawiam.